Dzień dobry, dziki. Co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzach, pamiętajcie, że czytam komentarze, nagrywam filmy na VHS-ie, a nawet na niektóre odpowiadam w shortsach, ponieważ bardzo, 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 ale to bardzo lubimy być z wami w kontakcie i dzisiaj kolejny, krótki i zwięzły odcinek, ponieważ leżę na plaży i albo jestem zadowolony i szczęśliwy z tego wypoczynku, albo bez buta, skarpetki i z potarganą koszulą. W każdym razie temat kolejny ciekawy, czyli laptopy. Czy warto czekać na nowe laptopy, które mają się niebawem pojawić? Tak więc sporo ciekawych informacji, więc zaczynamy, bo będzie się dzisiaj działo, ale będzie się działo krótko, więc no. Obecnie stoimy przed premierą nowych układów graficznych od AMD oraz od Nvidia, jednak czy laptopy z nowymi kartami graficznymi wprowadzą jakby nowy standard wydajności? Naszym zdaniem, no niespecjalnie. Wszystko przez fakt, że nowe układy graficzne zapowiadają się na bardzo prądożerne i przez to właśnie w urządzeniach mobilnych będą najbardziej narażone na spore cięcia w wydajności, a tego chyba byśmy nie chcieli. Bo jakby spotykam się z sytuacjami, gdzie ktoś mówi, że kupił kartę, znaczy nawet nie kartę, kupił laptopa z kartą RTX 3080 i dlaczego ta karta nie chodzi tak jak powinna? No a to właśnie chodzi o to, że jednak ten układ graficzny potrzebuje sporo prądu. Oczywiście na 100% będzie progres względem poprzedniej generacji, tylko tyle, że o ile w komputerach stacjonarnych wzrost użycia energii jest problemem do rozwiązania, o tyle w laptopach no będzie to bardzo trudne. Tym bardziej, że wszyscy oczekują cienkich, lekkich i wydajnych maszyn, czyli cech, które w ogóle nie idą ze sobą w parze i jakby kłócą się z ideą wydajnego i gamingowego sprzętu. Dlatego naszym zdaniem, jeśli chcecie wydajny sprzęt, to warto się teraz rozglądać za jakby przecenami sprzętów, które będą wyprzedawane przed jakby pojawieniem się nowych generacji laptopów. No a tutaj na pewno przed premierami będzie się pewnie sporo działo w tej kwestii, więc no dużo fajnych tutaj możecie sprzęcików w tym czasie wyrwać. Najlepiej polować na układy graficzne pokroju RTX 3070, gdyż ich wydajność jest bliska topowej, a laptopy z tymi układami powinny najszybciej tracić na wartości i każda cena poniżej 6000 zł będzie naprawdę niezłą okazją. Procesory w laptopach obecnie praktycznie wszystkie dają radę, jeśli tylko nie mają uciętych limitów energetycznych, dlatego jeśli trafi się Wam laptop nawet dziesiątej powiedzmy generacji Intela, to jeśli tylko procesor będzie miał 6 rdzeni, to śmiało możemy się decydować na taką konfigurację, bo żaden z elementów nie będzie jej ograniczał i naszym typem i takim serduszkiem są laptopy od Lenovo Legion 5 oraz Legion 5 Pro, ponieważ no jakby Uzyskują jedną z najwyższych wydajności i nie trzeba za nie mocno przepłacać, więc jak nie trzeba przepłacać i są szybkie, to są warte swojej ceny. Jeżeli macie po tym materiale niedosyt, to na kanale są właśnie filmy poświęcone tematyce takiej jak ta. Są materiały poświęcone tematyce konsol poprzedniej generacji, aktualnej generacji, sprzętom retro, więc naprawdę jest co na kanale robić, a wy dajcie znać, czy będziecie jednak czekać na nową generację laptopów, czy wybieracie laptopy te, które są teraz. Ponieważ jakby nie chcecie przepłacać, czy też nie chcecie ultra gorących sprzętów kupować. W każdym razie inaczej. Kiedy będziecie kupować laptopa? Na premierę nowych, czy jednak będziecie tutaj polować na promki? W każdym razie, jeżeli macie ochotę na luźne gadki, to tu macie Discorda, panuje tam cisza, ale wy ją rozkręcicie. Wierzę, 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 szczerze, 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 szczerze w to wierzę. A my co? Widzimy się jutro w filmach, później nie, w shortach. W filmach, w shortach, nie wiem, nigdy nic nie wiem. W każdym razie widzimy się codziennie. Ja uciekam na plażę smarować się filtrem 50, bo unikam słońca, więc do zobaczenia, moi mili, w kolejnym materiale. Do widzenia. Dziki.